Doberek, dzisiaj porozmawiamy o pewnym specyficznym przecieku. Nie będzie tu mowy o tym, co znajdziemy w dodatku lub epizodach, a raczej o tym, co ma być dalej, więc oglądacie na własną odpowiedzialność. Także jak zostali już tylko ci, którzy się nie obawiają, to możemy zaczynać. Ponad 2 miesiące temu na Reddicie użytkownik 32638272187 napisał: czy ktoś tutaj wie, czy pryzm wyciekł? Jako że nie ma odpowiedzi, to ja to zlikuję. Bungie pracuje nad systemem nazwanym Pryzm, który pozwala graczom miksować i dopasowywać umiejętności z różnych podklas. To jest jedna z rzeczy, nad którym pracowali podczas opóźnienia. Wyobraźcie sobie rzucanie arkowego granatu, gdy jesteście na solarze, albo prokowanie Devour będąc na arku. Destiny 3 jest albo było tworzone pod kodem Payback. Jedną z największych zmian miało być to, że klasy przestaną istnieć i każdy będzie mógł używać wszystkiego. Całkiem spory wyciek, który odbył się konkretnie 27 lutego tego roku, a podklasa pryzmatyczna została ogłoszona oficjalnie 23 kwietnia. Użytkownik twierdził jeszcze, że wie to od kilku byłych pracowników Bungie. Dalej było jeszcze, nie wczytujcie się za bardzo w Payback, widziałem trochę spekulacji, chcę to wyklarować. Kod Payback nie znaczy, że przegramy w dodatku czy w którymś epizodzie, w ogóle nie wiem więcej od was, co stanie się w epizodach. Wewnętrzny kod dla Destiny 3 nie jest nawiązaniem do fabuły, a raczej do tego, że Bungie zbiera się w końcu do kupy, żeby zrobić coś, co pokochałaby społeczność. Nie wiem, czy są jakieś plany przeniesienia przedmiotów z Destiny 2 do Destiny 3. No i na koniec dalsze wyjaśnienia Payback. Destiny 3 to Destiny 3, nieduży dodatek, nie revamp dla Destiny 2. Destiny 3 z moich najbardziej świeżych informacji jest nową grą w serii. Myślałem, że to jest oczywiste. Żeby odpowiedzieć na komentarze, projekt Payback jest w trakcie developmentu przynajmniej od dodatku Królowa Wiedźma, ale głównie gdzieś w tle ma mniej zasobów niż Marathon czy Destiny 2. Ostatnio jak o tym słyszałem, to było późnym latem ostatniego roku, czyli no 2023, gdzie dowiedziałem się o zmianach odnośnie umiejętności. To było miesiące temu. Nie powiedziałem w 100%, że Destiny 3 nadal jest w produkcji. Po faktycznym ogłoszeniu podklasy pryzmatycznej oczywiście ożywiła się dyskusja. Sporo ludzi wydaje się być przekonanymi, że Destiny 3 nadejdzie i po tym jak się potwierdziła jedna informacja, po prostu wierzą w tą drugą. Ja zacząłem się zastanawiać, co jest bardziej prawdopodobne i to nawet sobie rozpisałem na punkty. Więc zacznijmy od scenariusza za Destiny 3. Przede wszystkim jest to leak od osoby, której słowa już się potwierdziły. Nie jest to pewność na 100%, ale dodaje trochę wiarygodności. Koniec sagi w Destiny 2, który może oznaczać właśnie nową grę. Wiadomo, że dwójka ma być utrzymywana i rozwijana, jednak nadal nie wiemy nic o nowych dodatkach czy kolejnych epizodach, które mają być po tych trzech pierwszych.
Prawdopodobnie przez rzeczy fabularne. Brak możliwości, co zrobić dalej z fabułą i przeciwnikami. Zakładając pokonanie świadka, to mamy kilka ras, z którymi za bardzo fabularnie byśmy nie powalczyli. Ile można wyciągać w końcu Eliksni czy Kombinat, skoro wygląda, jakby ich historia się kończyła powoli. Zwłaszcza że taka Eramis już zwiała, Caiatl może jeszcze odbić Torobatl, no i tyle. Chociaż nowi przeciwnicy, czyli Dread lub Postrach w polskim, zostaną dodani, ale co się z nimi stanie tak po końcu świadka? Czy świadek nie przegra, czy może oni zaczną zachowywać się bardziej jak wzgardzeni? Wydają się być wrzuceni, przynajmniej według mnie, tak na jeden dodatek. Do tego moglibyśmy dostać nową sagę, być może jakiś rozłam u strażników, zajęcie się dziewiątką, czy w końcu ruszenie Naweksów. Tylko właśnie pytanie, nadal w Destiny 2, czy już w trójce? Słowa Luke'a Smitha, który powiedział, cytując: stawienie czoła świadkowi to nie jest koniec Destiny 2 i definitywnie to nie koniec Destiny. Po tym jak się z nim zmierzycie, powiemy wam, co nadejdzie następne do Destiny 2 i dalej, w sensie poza. Te słowa można interpretować, jakby faktycznie coś zupełnie nowego miało nadejść, zwłaszcza że dwukrotnie jest podkreślona seria Destiny, a nie tylko Destiny 2. Dodatkowo Dave Samuel też rzucił takie sformułowanie ciekawe, na które zwróciłem uwagę. Konkretnie, chcemy, żebyście rzucili okiem na to, nad czym pracujemy. Według mnie to trochę dziwne, bo niby prezentacja, ale wydaje się, jakby to było coś większego, zwłaszcza po tych słowach, że w Destiny 3 miałoby nie być klas. Teraz przeniesiemy się trochę na drugą stronę barykady. Za tym, że Destiny 3 nie będzie, przemawia kilka rzeczy. Przede wszystkim Bungie wielokrotnie mówiło, że nie będzie robić sequela i że będą kontynuować Destiny 2. O ile faktycznie czasem zdarza się, że mówią jedno, robią drugie, to oficjalnie takich doniesień nie było, ale nawet Paul Tassi, który zdawał się mieć kontakt ze zwolnionymi osobami, wtedy mówił, że nie wygląda na to, żeby Destiny 3 miało powstać, a to było w tamtym roku, czyli roku Lightfalla. Zakładając ten timeline od Witch Queen, to trójka byłaby już ponad półtora roku w produkcji. No i było to w listopadzie po zwolnieniach, a Leaker twierdził, że informacje ma z późnego lata, czyli co najmniej kilka miesięcy wcześniej. Idąc w podobnym kierunku, ale od innej strony, tworzenie nowej gry kosztowałoby pieniądze i ludzi. Aktualnie Bungie pracuje nad Destiny 2 i Maratonem. Projekt Mater według Aztecrossa był wyrzucony już 4 lata temu. Coś kojarzę o jakiejś jednej czy dwóch małych grach, ale aktualnie nie mogę tego znaleźć, więc załóżmy, że są tylko te dwie gry. To nadal jest bardzo dużo pracy, zwłaszcza że Maraton trzeba przerabiać i ogarniać, bo były doniesienia, że był trochę nieprzystosowany pod graczy Tarkowa.
I musi podpasować właśnie takiej innej niszy niż ludzie z Destiny. Z drugiej strony mamy dodatek do Destiny 2 oraz 3 epizody, które również mają być spore. I to wszystko po pozbyciu się około setki ludzi oraz problemach z zarabianiem na dodatku Lightfall. Destiny 2 dostaje sporo poprawek i nowych systemów i jest to o tyle argument, że poprawiane są błędy, które olewano bardzo długo, jak ten z zawieszaniem się na ekranie vendorów, do tego skalowanie mocy drużyny, nowa klasa, epizody jako zmiana z sezonów. Wygląda to tak, jakby faktycznie chcieli nadal pracować nad tą grą, a nie sequelem. Co da się zrobić, wystarczy spojrzeć na WoWa, który dalej nie ma sequela, a ma już 20 lat, albo EVE Online, które jest o rok starsze. Destiny 2 zbiera sporo z jedynki, wracają też stare rzeczy jak misje na Whispera, Zero Hour oraz te starsze misje egzotyczne. Wygląda to trochę, jakby Destiny 2 miało tworzony wewnątrz taki hub na stare rzeczy powiązane z fabułą lub fajne gameplayowo, więc być może sama gierka zostanie zamieniona w pewnego rodzaju hub dla całości Destiny. Kwestia leakera, mam do tego przecieku pewien dystans, bo to nie jest do końca tak, że to się potwierdziło w 100%. W końcu według niego to miał być oddzielny system pryzm, który zakładał dokładanie sobie umiejętności z innych subklas do tej, na której obecnie jesteśmy. Tymczasem dostaliśmy nową subklasę pryzmatyczną. To pokazuje, że przynajmniej samo założenie się trochę zmieniło, albo ewentualnie niepoprawnie to trochę przekazał. Do tego nie wie, co ma być w epizodach, ani nie wie, co się stanie w dodatku. A odnośnie Destiny 3, ten leaker nawet nie jest pewny, czy nadal jest w produkcji, więc o ile coś się potwierdziło, to nie było to dokładnie, dokładnie to samo oraz sam leaker zakłada, że jego informacje mogą być przestarzałe. To, co z pewnością można powiedzieć, to to, że przeciek nie jest pewny. Część się potwierdziła w stopniu, no nie takim samym, a podobnym. Informacje od leakera są starsze niż to, o czym mówił Paul Tassi, chociaż tu trzeba pamiętać, że nie każdy chciał wygadać o tajemnicach firmy, bo nadal obowiązują pewne umowy. Oczywiście są pewne rzeczy wskazujące, że Destiny 3 może się w końcu pojawić, chociaż pewnie minie jeszcze sporo czasu, zanim to się stanie. Niemniej ważną informacją jest od Luke'a Smitha to, że wrócą do nas z tym, co będzie się działo dalej z Destiny po tym, jak zmierzymy się ze świadkiem. Bardzo podobał mi się post Scarowa odnośnie tego, całkiem ciekawy, chociaż pewnie niezbyt możliwy zamysł. 8 czerwca, trzecia w nocy czasu wschodniego, pierwsza drużyna wyczyściła raid The Final Shape, serwery się wyłączają i rebootują, ekran się ściemnia, wszyscy jednocześnie zostają wciągnięci do cutscenki, wychodzi Luke Smith i mówi: cześć, jestem Luke Smith, jestem tutaj żeby opowiedzieć wam o Destiny 3. Jeżeli mają ogłosić Destiny 3, to byłby to idealny moment i idealny sposób. Prawdopodobnie trochę osób wkurzyłoby się przez to, że przerwano im jakieś dane podejście w jakimś encounterze, ale sądzę, że ogólna akcja miałaby dużo lepszy i bardziej pozytywny wydźwięk oraz rozniosłaby się szybciej i łatwiej niż zwykła cutscenka dla każdej drużyny po ukończeniu rajdu albo po prostu wyjście po contest mode na YouTube i Twitch, czy to z filmem, czy ze streamem. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym przecieku. Dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.